Cześć, nazywam się Rafał. Opowiem Ci, jak zdobyłem 10 000 euro na panele fotowoltaiczne dla mojej firmy. Prowadzę firmę Eturia. Oferujemy kompleksowe szkolenia techniczne z zakresu montażu paneli fotowoltaicznych oraz instalacji pomp ciepła. Od dawna myśleliśmy o zainwestowaniu we własną instalację fotowoltaiczną. Jednak dla małej firmy takiej jak Eturia to byłby duży wydatek. Wtedy trafiłem na projekt EENergy. Dzięki pomocy konsultanta z Enterprise Europe Network przeszliśmy przez cały proces od wniosku po realizację.
Cześć, nazywam się Roman Cupryś, jestem konsultantem w Enterprise Europe Network. W ramach sieci Enterprise Europe Network moim zadaniem jest pomaganie przedsiębiorcom, między innymi takim jak Eturia, w sięganiu po dostępne możliwości, które wspierają rozwój firmy i wdrażają nowoczesne rozwiązania. W ramach projektu EENergy 8 firm z województwa małopolskiego, którym doradzałem, dostało dofinansowanie w wysokości 10 000 euro. Nasze wsparcie jest bezpłatne, a efekty konkretne. Właśnie po to jesteśmy, aby pomagać przedsiębiorcom działać mądrze i energooszczędnie.
Współpraca z EENergy była świetną decyzją, ponieważ dzisiaj mamy instalację i oszczędzamy na prądzie, a całość została sfinansowana z dotacji. Więc jeśli prowadzisz firmę i myślisz o oszczędnościach energii, warto spróbować. Mnie się udało, tobie też może.